Od 3 dni dostajemy wszędzie od Was wiadomości na wszystkich social mediach. Zobaczcie odcinek Agnieszki Grzelak, bo nagrała nowy. Paznokcie na
Tysiące wiadomości, komentarzy, messengerów.
tak, Kostaryce, więc ja Agnieszkę lubię oglądać, mi to nie przeszkadza, nagrywamy. Krystian, daj intro.
Dziękuję widzowie, że jesteście. Dzięki Krystian za intro.
Ja również dziękuję.
Lecimy z odcinkiem. Co tam ciekawego jest, bo Agnieszka jest fajną, ekspresyjną osobą, fajnie to opisuje, więc zaczynajmy.
Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty.
Tak, i fajne ujęcia robi, jest co oglądać.
Więc de facto będę szła do tego pierwszego, który został mi polecony przez dziewczynę, która pracowała w knajpie z tacosami. Jest to z polecenia i zobaczmy, czy będzie dobre.
To jest piękny moment, w którym to udowadnia ci doświadczenie twoje wczorajszej Agnieszki, kiedy była gdzieś w restauracji, pytała się, jakie masz piękne paznokcie, ta osoba jej powiedziała, do kogo iść.
Słucham?
I tak samo ty, jeżeli prowadzisz salon, to fajnie, gdybyś miała w gronie swoich klientek osoby, które pracują z ludźmi, bo będziesz miała automatycznie polecenia i klientów.
No tak, ja dostałam, wzięłam numer, ale chyba nie pójdę, bo to w domu, więc raczej nic nie ponagrywam, ale ktoś inny by pewnie poszedł.
A tutaj jeszcze wam tylko pokażę moje paznokcie. Proszę bardzo, wyglądają w ten sposób.
No, wyglądają dobrze.
Jak widzicie, duże odrosty.
Nawet są symetryczne w miarę. Zdobienie tak na jakość wykonania takie 8 na 10. 8,5 nawet. Odrost jest, skórek prawie nie ma, więc tutaj no stylistki się nie będą miały za bardzo wykazać z tymi skórkami, bo Aga ma...
Ej, jakbym był stylistką, nie, to wykorzystałbym to, co Agnieszka ma na dłoniach, czyli wytatuowane kreski i kropki, nie wiem, co one oznaczają dokładnie, ale wyobraziłbym sobie, że ta głowa tam jest jako, wiesz, te trzy kreski albo minionek, <laughs>
Widać, że dba o dłonie. Minionek! <laughs> Aga, pomysł na paznokcie, minionka!
albo wiesz, taki styl irokezowy, w sensie, wiesz, te dwie kropki, takie style rockowe.
No, no.
<laughs>
Hit. No dobra, najpierw trzeba się tam dostać i to jest to miejsce, w którym też nagrywałam drogerię na Karaibach, więc to jest
A czekaj, czekaj, czekaj. Kostaryka to jakie tam jest mieszkanie? Ile to w ogóle jest ludzi? Dobra, czyli mamy informację. Kostaryka prawie 5 milionów ludzi, 4300 tutaj i Polska 38 milionów ludzi. Porównując sobie powierzchnię całkowitą 51 tysięcy kilometrów do 312, czyli 6 razy mniej, a ludzi 10 razy mniej. Czyli mniej ludzi na kilometr kwadratowy.
Przemek, ty jesteś dobry w takich.
Mniej stylistek, mniej salonów.
Ty jesteś dobry w takich obliczeniach. A czy wiesz, czy mniej salonów? A może właśnie więcej?
Tu może obliczenia mi są przyjazne, nie jestem dobry w obliczeniach.
No tak.
Jakbyście tu byli, to no, takie krótkie odcinki typu, nie wiem, 2 km czy coś, to nie powinno być więcej niż 1500, 2000 kolones. W każdym razie teraz
A ile to jest półtora... 2000 kolones.
2,66 euro, a złotych 11,91.
To ciekawe, ile paznokcie będą kosztowały.
Właśnie, no. To 2000 kolones to jest około 2 euro przyszło.
Strzelaj, ile? Jeżeli 2 km kosztują 11 zł, u nas kosztuje to podobnie, czyli paznokcie będą kosztowały około 50 euro, 30 euro, 30 do 50 euro stawiam. A ty?
30 do 50 euro?
No tak.
Ja mówię, że 20-30 euro. 35 euro. Euro.
Miało to wyglądać fancy i już widzę, że to jest tutaj, proszę bardzo, nazywa się The Nail Box i jak widać, no...
Ale fajne.
Pudełko paznokciowe. Ale kwiatki ładne, czadersko.
Ale ładnie, ale pięknie. Całe oszklone. OPI jest tutaj napisane, czyli używają OPI. The Nail Box. Oj, pudło paznokci, tak? Albo pudło z paznokciami.
Okazało się, że tutaj robi się dwie ręce naraz. Właśnie jedna pani robi mi jedną rękę i zaraz druga pani będzie mi robiła drugą.
Co?
To jak ona będzie nagrywała, biedna?
Dwie ręce naraz? Z jednej strony dobrze, masz pracownika i siedzicie we dwójkę i jedna osoba robi, to druga osoba robi dobrze, tylko teraz czy te ręce nie będą wyglądały inaczej? To w sensie, wiesz,
Wydaje mi się, że tak.
musi być spore zaufanie pomiędzy dwoma pracownicami.
One muszą być tak, wiecie, tak muszą być synchronizowane, że szok. Pierwszy raz się... A nie, w sumie, czekaj. Nie. Z takim czymś się pierwszy raz spotykam. Ale spotkałam się tutaj na Fuerteventurze w galerii handlowej. Jest taki salonik Dream Nails. Azjaci tam pracują. I tam jest znowu na odwrót. Jest jedna stylistka na dwie klientki. Siedzi tak, tu jest jedna strona, tu jest druga.
Nie potrafię sobie tego wyobrazić.
Taki jest taki biurko takie i tu robi, tu robi, tu robi. Kobieta wkłada ręce do lampy i tu robi drugą. I tak, no.
Muszę się temu przyjrzeć.
Ale tak było kilka miesięcy temu. Teraz już widzę, że chyba po prostu im się personel zwiększył i już na jedną stylistkę jest jedna klientka.
Więc tyle, ile mogę, to wam pokażę, ale tutaj widzę, że robota wre, słuchajcie, nigdy jeszcze tak nie było, ale dobra, no tu jest jedna pani, tu jest.
Co my tu mamy?
A, czyli oczywiście bez rękawiczek, ściąganie koloru pilnikiem
A tamta osoba miała frezarkę, ta druga.
używanym. Te frezarki są tak tanie, że już mogły mieć dwie frezarki. O Boże, darmowe frezy! <laughs>
<laughs> Ale to wyłapałaś.
No to, bo to już z kilometra widać. I tu jest ta pocket taki, znaczy wiecie, taka portable frezarka. One nie są zbyt dobrej jakości ogólnie. Chociaż może akurat tutaj
<laughs> Ale w salonowym wydaniu musiała być jakaś książka.
Przez to, że mam obie zajęte ręce, to
Kotwica jest.
opaską ścierną
Ściągać kolor?
ściągać kolor. No można, ale to już tak naprawdę
To niby przyspieszają sobie pracę tym, że pracują we dwie, ale spowalniają tym, że ściąga opaską ścierną?
można, ale to raczej wybierają osoby, które naprawdę ich nie stać na dobrej jakości frez, bo taki frez karbidowy, no to wiadomo, że to jest koszt, ale z drugiej strony patrząc Biorąc pod uwagę to, że paznokcie tutaj w salonie robi się dużo, tak, hurtowo, setki miesięcznie, czy tam powiedzmy 100 miesięcznie, no to naprawdę bardziej się opłaci frez karbidowy niż te opaski ścierne.
Jaka jest różnica? Setki miesięcznie, a 100 miesięcznie.
Setki, no 100, bo nie wiadomo, ile tam robią w miesiącu.
Więc w momencie, kiedy jedna pani zajmuje się mą jedną ręką, druga się zajmuje mą drugą, ale dzięki temu jest dwa razy szybciej.
No nie wiem, czy jest.
<laughs>
Nie wiem, czy jest dwa razy szybciej.
Śmieję się, bo tu frezarką, a tu pilnikiem.
No, przecież to jest naprawdę.
Spoko, może jeszcze nie mam tyle hajsu, żeby zainwestować.
Ale widziałeś, jaki fancy mają ładny salon. A taka frezarka portable. Czekaj, AliExpress.
To jest ta niespójność. Piękny salon, piękne kwiaty, dbanie o to. Dla oka wygląda pięknie, ale wchodzisz do środka i usługa jest na poziomie takim... No, coś tu nie gra, halo, ej. Jakieś oszczędności tu widzę.
Taka powiedzmy, 35 euro. No to masz jedną klientkę, dwie. Dwie klientki zrobisz i masz frezarkę drugą.
Wcale się nie czuję, nie wiem, gorzej przez to, że żadna z nich nie ma rękawiczek. Dla mnie nie ma żadnej różnicy, szczerze mówiąc.
I tam były już wycinane skórki z tego, co widziałam. I zapowietrzenia tutaj są niewypiłowane. I nabłonek jest na płytce paznokciowej. Oby to jeszcze nie był koniec. I paznokcie są krzywe jak w pieron. Jeszcze są takie. Boli mnie to. Patrz, jakie zapowietrzenie tutaj.
A widzisz, Agnieszka skomentowała sobie, że jej to nie dziwi i nawet nie powoduje to jakiegoś odrazy.
No bo nie jest świadoma tak do końca, jakie to ma konsekwencje, jeżeli stylistka nie nosi.
Czyli jaki przykład by trzeba podać?
Tak, tak jakby ci na przykład lekarz.
Żeby został w pamięci na zawsze.
O, mogę. Sytuacja z mojego życia, mogę ją podać. Miałam ganglion na mojej lewej dłoni. Oj. Tutaj, dokładnie w tym miejscu. I lekarz robił mi zastrzyk najpierw znieczulający, a potem taki, który wysysa ten płyn, bez rękawiczek. I wiecie, wyciskanie ganglionu, to ten płyn wyleciał. A on to wszystko rękami robił swoimi. To jest to samo. Zatniesz klientkę albo siebie i wiecie, albo ona się kąpie w twojej krwi, albo ty w jej. Albo po prostu się spocisz. I to jest taka kąpiel potna.
No! God, please, no! No! No!
Rozumiesz? Ręce też się pocą. Ja nie mówię, że się to chodzi o obrzydzenie czy coś, tylko to jest bezpieczeństwo, higiena pracy. No po prostu zakładamy rękawiczki, no i tyle, no. Proste. Proste.
Ja raz kiedyś widziałem na przykład w Biedronce, nie? Gościu sobie szedł i tak se w dół ten, a potem se warzywa chwytał, owoce.
Aha, kopał sobie w gaciach. No nie wiadomo, czy stylistka umyła ręce, czy nie, albo.
A co? Skąd wiesz, co robiła stylistka?
Ale to nawet w rękawiczkach, wiecie, no ale to jak już włożysz rękawiczki, no to już
No ale rękawiczki wkładasz przy tobie, Edyta.
w dzisiejszych czasach ludziom to trzeba.
Jak wkładasz przy tobie rękawiczki, to obserwujesz, co robi ta stylistka.
Tak. No tak. No. Jeszcze w dzisiejszych czasach tak.
A teraz wyobraź sobie, że to jest w kuchni. Ktoś sobie gotuje obiad i tam se I potem ci gotuje obiad.
No, trzeba ludziom takie rzeczy tłumaczyć, nie? Dlaczego nosić rękawiczki? Po co rękawiczki? A jeszcze uwierzycie, że... A dobra, nieważne.
A tutaj jest po prostu żel jakby w tym słoiczku i po prostu się maluje to jak lakierem, więc to mnie zdziwiło, że to jest takie, o, zupełnie inne niż to, co do tej pory przeżyłam.
To Agnieszkę zdziwiło to, że tutaj się w Kostaryce używa baz budujących do robienia... Mnie też to zdziwiło, bo uzupełnienia, bo o wiele tańszy jest żel w słoiczku. Bazy zazwyczaj są dużo droższe, a to jest produkt no, bardzo podobny, więc powiedzmy za słoiczek żelu, o, no tak dla porównania. Weźmy sobie jakiś żel budujący, Silkel polska produkcja, polska firma. Tutaj mamy 5 gramów za 10,50. Jakiejś może innej firmy. Tu mamy 7,2 ml. Baza hybrydowa Repair, czyli budująca, 39 zł, 40 prawie złotych. No to widzicie, że no tutaj te ceny...
Ale to jest dla klienta indywidualnego. W salonie masz hurtowo, czyli wiesz, że to jest 100 klientek w miesiącu, no to musisz wielki pojemnik kupować chyba, nie?
No tak, ale tu masz słoiczek mały z bazą.
No właśnie dlatego mówię, że to jest błąd tych osób, które pracują w salonie, bo jakby nie przekalkulowały sobie tego.
I nie pracują świadomie. Czasami jest tak, że dajemy się troszeczkę omamić temu, co jest niby trendy, niby firmy, wiadomo, marki paznokciowe. O, nowość, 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 nowy produkt, nowość, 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 to jest lepsze od tamtego. No tak naprawdę różnice są bardzo niewielkie w tych produktach, a ceny są... Różnica cen jest duża. No, lecimy dalej.
Tak wygląda lampa. W ogóle ona jest taka, że tutaj jest 5 palców ułożonych wstępem tutaj na początku w ogóle nie widziałam zdjęcia.
Lampa zacna. Rowki na palce, elegancko.
To jest w ogóle, słuchajcie, taka oszczędność czasu, bo tutaj te dwie ręce zostały zrobione dosłownie w 10 minut, więc zamiast siedzieć 3 godziny.
10 minut, no to fajnie, no to faktycznie, tylko to nie było zrobione porządnie. Tam było widać, że te skórki, no, no ale okej, ale okej. W godzinę jedna stylistka jest w stanie ci zrobić uzupełnienie w godzinę, spokojnie.
Odpowiedni sprzęt, praktyka, trening i gotowe.
Tak, bez żadnego problemu godzina, nawet mniej na uzupełnienie, jeden kolor. Nie muszą być dwie osoby, to może być jedna osoba. Tylko musi mieć sprzęt, tak jak Przemek powiedział.
Akurat te są bardziej płynne i zauważyłam, że one zalewają skórki. Nie wiem, czy to będzie widać, ale tak trochę jakby po bokach, widzicie, widać, że jest tak błyszcząco.
Tak! Tak, Aga, widać! Pozalewane, fałdy lateralne, wszystko. I ona, widziałeś, że cały czas wyciera, zalewa, wyciera, zalewa, wyciera.
Może temperatura jest nieodpowiednia, produkt nie taki do tego.
O, to też może być, tylko Przemku, no, salon kosmetyczny powinien mieć klimatyzację, wentylację.
Albo lodówkę.
Albo co?
Lodówkę. Nie na napoje, po prostu na to, żeby dać sobie produkt do lodówki.
Żeby to wszystko nie spływało. Albo używamy bazy, jako wcieramy bazę. Tak niektórzy mówią, wcierkę robimy i pracujemy produktami, które się nie zalewają, czyli na przykład akrylożelem, bo tam przypuszczam, że nawet gęsty żel w 35 stopniach to będzie płynny.
A tak wygląda reszta salonu, a tutaj sobie
Dobra, pedi, stanowisko, ład, fajnie to wygląda, bo się czujesz tak troszeczkę jak w dżungli.
No ale znowu, szyby kosztowały 1000 euro, a krzesło z Ikei za 10 zł.
No, takie niewygodne te krzesła są, to tak, chociaż jak się długo nie siedzi.
Kręgosłup. 10 lat siedzisz, to potem co?
No,
Zapłaciłam $40.
Ha! Idealnie trafiłem! 40 powiedziałem, między 30 a 50 powiedziałem 40.
no to sporo, nie? 40 dolców.
No 40 dla jak 35 euro, Edyta. Ale nie, to ja powiedziałem w euro. To nie trafiłem.
Ja powiedziałam w euro 30. Przemek, zapraszasz mnie na kawę.
Natomiast jeżeli chodzi o te paznokcie, uważam, że... Znaczy dobra, ja się nie znam, nie? Wykonane dla mnie na tyle, że spoko. Natomiast jeżeli chodzi o kolor i o to, jak one wyglądają finalnie, to ja bym w życiu sama się o to nie zdecydowała.
Boże! Boże! Jak myślicie, specjalnie tu są te półksiężyce niedomalowane? Czy to jest po prostu niedomalowane? No kształt jest bulwiasty, niesymetryczny. Dużo lepiej wcześniej wyglądały te paznokcie niż teraz po korekcie, bo były takie zgrabniejsze. Teraz ten kolor tak... One tego nie do końca dobrze to wypiłowały. Tak, ja nie wiem, co tam się podziało, ale no wygląda to...
Popatrz, większość ludzi sobie nie zdaje sobie sprawy, że teraz Agnieszka nakręciła taki filmik. Teraz to będzie miał skojarzenie z Kostaryką, kiedy zobaczy Agnieszki filmik o paznokciach. Jakie będzie skojarzenie z paznokciami? No kijowe. Ale dobra, ktoś, kto nie zna, ktoś, kto lubi Agnieszkę, powie, o fajne.
Kto się nie zna, to mu się będzie podobać, bo tam dużo pod... Zobacz.
Ale świadoma osoba powie, o kurde, nigdy bym tam na paznokcie nie poszła.
Popatrz, dużo osób by nosiło takie paznokcie. Cudne, cudne, cudne.
No to jest tylko pokazanie to, że na mentalnym zegarku są na poziomie białym.
To widać, że jak niska jest świadomość klientów, bo o, nawet w sumie stylistów.
Czyli nie wiedzą jeszcze. Mhm.
Lećmy, zobaczmy, co jeszcze Aga powie.
Musiałam mówić po hiszpańsku, nie? Więc jakby umówmy się, to nie było najlepsze, co mogłam zrobić w swoim życiu, mówić po hiszpańsku.
Dobrze ci szło, Aga.
Bardzo dobrze. Hiszpański na bardzo dobrym takim poziomie komunikatywnym.
Komunikatywnym poziomie, ta, spokojnie, powoli, super.
Tak.
No dobra, ale to wy koniecznie napiszcie w komentarzach, co myślicie o tych paznokciach, czy fajne, czy jednak droga.
Edyta, podobało się czy nie? 3 błędy i kończymy odcinek.
<sighs> Tylko 3?
No tylko 3. Jedynka.
Brak sprzętu odpowiedniego.
Dwójka.
Dwie inne osoby robiły to i miały inne wizje na te paznokcie, troszeczkę kształt.
Trójka. <laughs> Co ci się stało z ustami?
No bo chcę więcej wymienić. No ogólnie tragedii nie ma. Jakby nie było, tragedii nie ma, ale to przygotowanie płytki, budowa może być dużo lepiej i szybciej.
<laughs> Może być dużo lepiej, tak?
Aga, wierz mi, jedna osoba jest to w stanie zrobić ci, no, godzinę zrobi. W godzinę to, co tamte dziewczyny zrobiły, tak, we dwie.
Dobrze. Dzięki wam za odcinek, dzięki, że byliście. Aga, dzięki, że mogliśmy zobaczyć kostarykańskie paznokcie, jak tam to wygląda, jak wygląda salon, jak pracują ludzie.
Mimo że nie miałaś warunków, nagrałaś fajnie, wszystko było widać i szło tutaj po...
Fajnie, że możemy uczestniczyć w tym świecie też takim gdzieś tam poza granicami naszej Fuerteventury czy tam Polski.
Ja się szykuję do swojego odcinka w takim wydaniu, ale nie wiem, czy jak to wyjdzie, ale zobaczymy.
Dzięki wam, trzymajcie się, cześć.